Witam Was w pierwszym odcinku serii, w której będziemy omawiać nietypowe wersje Minecrafta. W tym odcinku pochylimy się nad Minecraft Legacy Console Edition. Zacznijmy najpierw od historii. Był rok 2012. 4J Studios nawiązało współpracę z Mojangiem, aby przenieść Minecrafta z komputerów na ówczesne konsole. Tego samego roku można było już zakupić wersję na Xbox 360, a już rok później w 2013 na PlayStation 3. Ostatecznie wersja ta wyszła jeszcze na Xbox One, PlayStation Vita, PlayStation 4, Nintendo Wii U oraz Nintendo Switch. Każda z tych wersji różniła się trochę od innych, m.in. różnymi pakietami skórek, mapami oraz grafiką przystosowaną do wydajności każdej z konsol. Konsolowa wersja Minecrafta wprowadziła takie funkcje jak na przykład dzielony ekran dla dwóch graczy, funkcja niedostępna tylko na PlayStation Vita, czy minigry, które nie były wtedy obecne w wersji gry na komputery. Koniec Minecraft Legacy Console Edition zaczął zwiastować koniec bety Minecraft Windows 10 Edition w 2016 roku, a potem premiera ostatecznej wersji Minecrafta w 2017, który w niedługim czasie złączył Minecraft Windows 10 Edition, Minecraft Pocket Edition, Minecraft Nintendo Switch Edition, Minecraft PlayStation 4 Edition oraz Minecraft Xbox One Edition dzięki aktualizacji Better Together. Na przestrzeni paru lat po tej aktualizacji 4J Studios oficjalnie skończyło wsparcie dla PlayStation 3, PlayStation Vita, Xbox 360 oraz Nintendo Wii U. Cały ten film nagrałem na wersji dla konsoli PlayStation 3. Jedną z cech rozpoznawczych Minecraft Legacy Console Edition są bardzo rozbudowane tutoriale. Przygodę zaczynamy w miejscu otoczonym murem. W prawym górnym rogu możemy zobaczyć samouczek, który jest bardzo irytujący, ponieważ za przechodzenie do kolejnych kroków odpowiada przycisk X. Ten sam, który odpowiada za skakanie, więc nieraz byłem unieruchomiony, ponieważ autojump był wyłączony. Warto też wspomnieć o menu crafting, który różni się od tego z aktualnego Minecrafta. Szybko zebrałem drewno i próbowałem biec. Okazało się jednak, że wciśnięcie L3 powoduje zmianę kamery, nie bieg. Oczywiście to da się zmienić w ustawieniach, jednak zdziwiłem się, że takie są ustawienia domyślne. Po odbudowaniu zrujnowanego domku poszedłem dalej i zobaczyłem ogromny napis Minecraft, który w połączeniu z deszczem i piorunami wyglądał majestatycznie. Za napisem znajdowała się część tutorialu odpowiadająca za rolnictwo. Dalej znajdowali się starzy osadnicy. Od jednego nawet kupiłem sobie miecz. Idąc dalej, znalazłem się w dużym atrium wypełnionym wodą. Na drugim końcu znajdowały się ogromne posągi Steve'a i Alex. Oczywiście przez to, że wtedy jeszcze nie zbindowałem sobie L3 jako bieganie, nie byłem w stanie przejść parkuru. W jednej z konstrukcji znalazłem elytrę, przez co mogłem swobodnie latać po całym obiekcie. Znalazłem jeszcze salę z tutorialami dotyczącymi pomniejszych funkcji Minecrafta, jednak nie będziemy się nad tym długo pochylać, ponieważ nie chcę, aby ten film trwał za długo. Ostatecznie przeleciałem pomiędzy dwoma pomnikami, kończąc tutorial. Po chwili moim oczom ukazał się obóz, który definitywnie nie został proceduralnie wygenerowany. Idąc dalej, natknąłem się na więcej niestandardowych budowli. Ingerencja deweloperów w ten świat nie ograniczała się tylko do tutoriala, lecz do całego świata. Nadeszła noc, więc przespałem się w obozie i wybrałem się na dalszą eksplorację. Dotarłem do wioski, nad którą górował posąg konia. Obok wioski znajdował się piękny staw z delfinami, rafą koralową oraz posągami ryb.
Dalej znajdowały się bagna z chatką i pomnikiem wiedźmy. Oprócz tego deweloperzy wbudowali tu jeszcze piękną strukturę, która wypełniona była wiedźmami. Świat ten jest za duży, aby omówić każdą strukturę, którą zostawili tutaj dla nas twórcy, więc napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście serię z eksploracji tego świata lub serię z tego, jak przechodzę Minecrafta na tym świecie. Jeśli będziecie chcieli, postaram się kupić pełną wersję gry, co nie jest takie proste, ponieważ PlayStation Store na PlayStation 3 już przestaje działać. Wszystkie klipy dzisiaj zostały nagrane na wersji demo gry, w której nie mamy możliwości zapisu gry ani innych podstawowych funkcji. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jest to początek serii, w której będziemy eksplorować nietypowe i porzucone wersje Minecrafta. Nie zapomnij, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję.